Gdzie jedziemy?
Do Japonii.
Lecimy do Japonii. Nie ogarniamy. No, chodź spróbujemy. osiemdziesiąt p. Zrób test.
Jest to coś zbożowego? Ma sześćset mililitrów sobie.
Zajebiste?
Okropne.
Oh no. Smakuje jak rozwodniona kawa owsiana.
Kawa owsiana. <laughs>
Mm, to jest najważniejsza część wycieczki. Znaleźć miejsca, w których można jarać szluga.
Ja, ja też. Salmon roll. Okay, ready? This time it's in English. So, um, this is the review of tuna may mayonnaise something, uh, which was like not even a pound.
Itadakimasu.
It's really good. Uh, it's chicken and egg with teriyaki sauce.
It looks exactly like um, chleb z rakiem Matiego. Pozdro, Mati. Daimaru? Uh, Tok Daimaru, Tokyo Station.
Daimaru. Tak. Tak?
Go.
Mhm.
<laughs>
Mario Kart. Drift Challenge D X S.
O, patrz, to ten, co zawsze ty grasz idealnie.
No.
Tam chodzisz tam idź.
No. Już tam pracować.
Wszyscy ubierają się na galowo. Odbiór i bez odbioru.
Próbujemy naleśnik z kasztanem. Chestnut pancake.
Oh wow. That's weird.
Mm.
Very starchy.
I to był kiedyś jaki zamek?
Szogunato. Największy zamek na świecie. Ale to jest, to jest
Największy. Niestety nie przetrwał trzęsień.
ruina wszystko, ale próbują zachować. Że fosa tutaj jest dookoła.
Teraz tam jest taki domek. Jak
O co, o co chodzi z tymi rurkami?
piwo się tam wlewa. I wtedy przez słomkę się pije je.
Chomut? Nie. Jakie grzyby.
Tutaj dla dziadków wideo. Godzina dwudziesta czwarta bez snu. Zaczyna się lekka zwała.
Idziemy dalej.
Ile jeszcze mamy? Musimy wytrwać tak do dziewiętnastej, żeby walczyć z jetlagiem. Good luck! Jak zastanawiacie się, jak wyglądają strefy palenia w Japonii, no to wyglądają właśnie tak, jak tam przed nami. Nasza dzielnica. To jest wejście do naszej willi. Mamy strefę palenia dozwolonego i mamy nawet, jakby padało, darmowe parasolki. Czekinowaliśmy w naszej willi, tutaj w na dzielnicy w Shinjuku. Pokażę wam. Trzeba zostawić buty. To jest nasz salon, kuchnia. Tutaj mamy jakiś fajny widoczek. O, super. Dobra. I tutaj mamy szafę, garderobę, łazieneczka. Instrukcja do mycia toaletowego.
A tutaj jest cały ten iPhone.
Jest łazienka, taka typowo japońska. Ona jest też suszarnią, więc te wanny są mega standardowe, że one są głębokie i małe. Um, no i tutaj mamy do nich nastawienie też, jakby ktoś chciał suszyć sobie ciuszki. O, proszę bardzo. Nasza dzielnia.
Ciekawy budynek. Dan, Kyla, um, I wanted to say that you, they've copied your design. Idziemy po coś do pisia do naszej Welci kochanej. Pozdrawiamy, Welonisiu. Olo testuje szósty napój dzisiaj. To to samo?
No.
Przecież to ma być herbata, a nie owsiany napój. Nie, to chyba jest herbata. My po prostu mamy już traumę po tym owsie.
A ma taki posmak nadal.
No ma
No.
nowy napój do spróbowania. Butla z suszoną rybą.
Ogólnie um, trochę researchu było zrobione na temat tego posmaku. Um, jak to się nazywa?
Owsa?
Owsa. Um, I to nie jest tak, że one są owsiane wszystkie, tylko że albo są roastowane, albo mają sobie brązowy ryż, albo mają sobie barley, to jest co?
Gryczana? Nie.
Coś, coś, no. E, jakby historycznie to był bardzo popularny um, napój i tutaj ludzie go um, wiążą ten posmak z owsianiem.
Bardzo ciekawe. Musimy wybrać kasę, żeby dla sami wylosować Mimble. Nintendo cover. Kawaii! Kayla cheese one. To za śmieszna kulka. No, ale ładnie.
No.
Mm. Jest godzina szesnasta dwa. Walczymy z jetlagiem jak najdłużej się da. Nie poddajemy się. Każde z tych miejsc to taki mini biznesik. Taki dosłownie mini, mini. Ale wszystko jest pozamykane, bo jesteśmy troszkę za wcześnie. Bardzo ładny chodnik. Kochani, nasz pierwszy ramen w Tokio. Tutaj wiedzą, jak nas przygotować na jedzenie go.
Ja już jestem głodny. Nara.
Itadakimasu! Ten vegan ramen.
A ty masz spice. Jesteśmy na nogach już jakieś dwadzieścia dziewięć godzin. Powoli przestajemy komunikować. Eee, idziemy do domu.
Ja idę do moich kolegów.
Tak, Olo idzie do jego kolegów. Do strefy szluga.
I żeby pojechać do domu.
Ile kosztuje?
siedemdziesiąt.
Jak się czujesz? Co ci się podobało dzisiaj?
No nie mam siły, jutro wstałem reportaż.
Olo umarł. <laughs> Olo jest w trybie Rock Lee po walce z Gaarą.